Daj buzi naszym widzom. Motosumeczką. No. I teraz próbujemy. O! <laughs> Widzisz, i coś jest. Oho, matko, spadło niestety. Ale była gra. Ale była gra. Próbowałem odkręcić jeszcze hamulec, bo dosyć ostro ryba szła, jak widzicie, ale przepiękna była sztuka. No cóż, buzi dała, rybka buzi dała. Zapraszam na Facebook, Wobler Dąbrowski. Tam zobaczycie piękne motosumki i woblery dąbrowskie. Widzieliście, piękna sztuka była. No dzięki też Wam, że oglądacie moje filmiki. Dziękuję za komentarze. Te negatywne również, dlatego że one mnie też wzbogacają o wiedzę, co mogę poprawić, co Wam się chciało właśnie uzmysłowić, żeby innych przekonać do swoich racji. Także komentujcie i pozytywnie, i negatywnie. Ważne, że żyjecie tym tematem, jak ja. Widzieliście, jaka piękna sztuka. Ona jeszcze tutaj sobie żyje, ale aż się wygięła, aż się wygiął drucik na naszej motosumeczce. Ale widzieliście sami. Daliśmy buzi, ona też. I na tym to piękno polega, że ta duża ryba jeszcze tam pływa. Próbowałem odkręcić hamulec, ale troszeczkę jeszcze mogłem go zwolnić. Zbyt ostre ciągnięcie powoduje, że ryba ma duży opór i łatwo może się wypiąć. W tym momencie i tak mieliśmy dużo szczęścia, że przeżyliśmy wspólnie piękne wędkarskie chwile. Zapraszam.